Witam serdecznie pana doktora Bogusława Rogalskiego, eksperta do spraw międzynarodowych, prezesa Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin, eurodeputowanego szóstej kadencji. Witam serdecznie, szczęść Boże, panie doktorze.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Z perspektywy Polski, z perspektywy także Litwy, ale wszystkich krajów Europy Środkowo-Wschodniej w dalszym ciągu, panie doktorze, z niepokojem patrzymy na to wszystko, co dzieje się u naszego wschodniego sąsiada, na to wszystko, co dzieje się w Białorusi.
Tak, to prawda. Przyszłość Białorusi ma strategiczne znaczenie dla Polski, ale też dla wszystkich krajów w tej części Europy. I dlatego polityka wobec Białorusi powinna być prowadzona w sposób bardzo rozsądny i wyważony. Niestety tak nie było. Otóż to, co dzieje się obecnie na Białorusi, jest coraz bardziej niepokojące i coraz bardziej oddala Białoruś, ten kraj, od, od nas. I wydaje mi się, że Białoruś będzie niestety stracona na kilkadziesiąt lat, jeśli nie na dłużej, z naszego punktu widzenia. Otóż e, pan Łukaszenka, prezydent Białorusi, przekroczył Rubikon, to znaczy punkt, poza którym już nie ma powrotu do, do, do pewnych rozmów czy manewrów dyplomatycznych, które mogłyby złagodzić sytuację. Otóż e, używając siły wobec własnego społeczeństwa, brutalnej siły wobec demonstrantów, zwłaszcza pokojowych, no skazał się przede wszystkim na dryfowanie w stronę wschodniego sąsiada, w stronę Rosji. Ale nie stałoby się to, gdyby również kraje Europy Zachodniej prowadziły trochę inną politykę. Pamiętajmy, że prezydent Łukaszenka od początku swojej prezydentury prowadził politykę dwubiegunową. To znaczy, jak to się mówi w dyplomacji, grał na dwóch fortepianach, tym wschodnim i zachodnim. Starał się utrzymać swoją autorytarną władzę na Białorusi poprzez właśnie lawirowanie pomiędzy tymi dwoma siłami, wschodnią siłą i zachodnią, i mimowolnie tym samym de facto sprawiał, że Białoruś była ciągle państwem niepodległym, że nie została wepchnięta w stu procentach w sferę wpływów rosyjską. Więc to, co się stało na Białorusi, ja postawiłem taką tezę i oceniam to jednoznacznie. Moim zdaniem zachodnia dyplomacja i zachodnie państwa, w tym również Polska, połknęły przynętę zawieszoną na haczyku przez Władimira Putina.
E, otóż e, jeśli chodzi o wybory na Białorusi, proszę zauważyć, że nie wysłano na Białoruś żadnego obserwatora. Szkoda, bo dzięki temu wiedzielibyśmy w stu procentach, jak wyglądały te wybory na Białorusi. Nie wysłały tego żadne organizacje międzynarodowe, nie wysłał Parlament Europejski, ani O B W E, ani inne państwa e, sąsiednie. Później e, wykorzystano tę całą sytuację do ostrego zareagowania na to, co stało się na Białorusi, pozostawiając Łukaszence tylko jedną drogę wyjścia z tej skomplikowanej sytuacji, czyli drogę wschodnią, prorosyjską. I tak się niestety stało. Ja powiem tak, przekonuje mnie do tego, że ten scenariusz moim zdaniem został napisany misternie przez, przez Putina, ponieważ jest taka stara rzymska maksyma. Ten uczynił, kto odniósł korzyść. Na całym tym zamieszaniu na Białorusi czy wokół Białorusi korzysta tylko jedno państwo i tylko jeden polityk. Mówię o mocarstwie na wschodzie, czyli korzysta z tego tak naprawdę Rosja, która od dawna chciała Białoruś uczynić swoją wyłączną strefą wpływów. O tym świadczy też list, który pięć dni przed wyborami wystosował Waleryj Cepkało. To mąż Weroniki Cepkały, tej najbliższej współpracownicy Swietłany Cichanowskiej. Ten pan Waleryj Cepkało, on był również kandydatem na prezydenta Białorusi, nie został w konsekwencji ostatecznie zarejestrowany przez Komisję Wyborczą Białoruską i wyjechał z rodziną do Rosji, ale pięć dni przed wyborami napisał list do Władimira Putina. I to jedno zdanie z tego listu chciałbym zacytować. On pisze tak. Zwracam się do pana Władimirze Władimirowiczu oraz do naszych braci Rosjan z prośbą, by nie popierać po raz kolejny Aleksandra Łukaszenki, ale wesprzeć przeprowadzenie wolnych wyborów i potępić prowadzoną przez białoruski reżim antyrosyjską politykę. Cóż to oznacza? Że opozycja, która obecnie się ujawniła i najbliżsi doradcy pani Cichanowskiej pisali listy do Władimira Putina zaniepokojeni jego antyrosyjską polityką. Co potwierdza, proszę ojca, tezę, że Łukaszenka chciał cały czas grać pomiędzy Wschodem i Zachodem. Stało się zupełnie teraz inaczej. Obu stronom, i zachodniej, i białoruskiej, będzie ciężko się cofnąć. Jest to wręcz, powiem, niemożliwe. A Rosja wykorzystała to bardzo cynicznie. Mamy spotkanie i z premierem Łukaszenki, z premierem rosyjskim pana prezydenta Łukaszenki. Mamy też podpisanie już deklaracji o zacieśnieniu współpracy i tak naprawdę można powiedzieć w jakimś sensie o wchłonięciu Białorusi e, przez Rosję. Więc mleko zostało rozlane, ale efektem tej ślepej moim zdaniem i nieprzemyślanej i nieprzemyślanej polityki, również polskiej dyplomacji, jest to, że e, zwłaszcza Polacy zamieszkujący Grodzieńszczyznę odczują teraz to najbardziej, bo ostrze działań e, Łukaszenki będzie właśnie skierowane zgodnie z jego zapowiedziami przeciwko Polakom tam zamieszkującym.
Niejednokrotnie słyszeliśmy te słowa, które były swoistego rodzaju groźbami wytoczonymi przeciwko Polsce, jakoby to Polska była spiralą nakręcającą te wielorakie i trwające już wiele dni protesty na Białorusi, panie doktorze.
No tak, i te preteksty, czy, czy te prowokacje zostały właśnie teraz wykorzystane do działań przeciwko Polakom zamieszkującym Białoruś. Ale my w trzeciej Rzeczpospolitej, cała nasza dyplomacja, cała kompletnie, to by, była czy jest nadal zaczadzona doktryną Giedroycia. Według tej doktryny my niestety tracimy wpływy na dawnych kresach Rzeczypospolitej. Proszę zauważyć, że na początku lat dwutysięcznych doszło również z udziałem także Polski do rozbicia Związku Polaków na Białorusi, bardzo silnego na dwa. Dzisiaj mamy cztery nic nieznaczące związki. Na Ukrainie również tych, tego nie mamy. Zbyt słabo wspieramy Polaków na Litwie, a ta doktryna, bardzo antypolska doktryna Giedroycia mówi, że interesy z państwami leżącymi na wschód od Polski, czyli z Litwą, Białorusią i Ukrainą, są ważniejsze niż zachowanie silnej polskiej mniejszości w tych krajach. I, i to jest moim zdaniem niewybaczalny grzech trzydziestu lat polskiej dyplomacji. Powiem więcej, bo ja na Białoruś jeżdżę regularnie, jeździłem, bo teraz wszystko będzie zamknięte. Jeździłem z delegacją parlamentu co roku, co, zdarzało się, że nawet dwa razy do roku i widziałem, jak bardzo całe czy wszystkie relacje z Białorusią zostały przejęte przez dyplomację niemiecką. Natomiast handel został przejęty w dużej mierze także przez Chińczyków. I jeszcze jedną tezę tutaj chcę przedstawić na udowodnienie tego, że raczej Rosja rozpętała pod, w jakimś sensie podstępnie całą tą prowokację wokół wyborczą. Otóż w ubiegłym roku Białoruś podpisała z Chinami umowę na produkcję rakiet wojskowych. Również podpisała umowę wojskową. A zatem to było śmiertelne wręcz zagrożenie dla, dla Rosji, bo już nie tylko gospodarczo Białoruś zbliżała się do Chin, ale również zbliżała się militarnie do Chin, chcąc produkować rakiety średniego zasięgu. Więc te wybory były doskonałym pretekstem dla Władimira Putina do tego, aby definitywnie rozegrać kartę białoruską i definitywnie przyciągnąć Łukaszenkę do siebie, tak żeby nie został bez żadnego wyboru i wyjścia. I tak się stało. A tak jak mówię, my Tę, tę prowokację dokonaną e, przy tych wyborach my potraktowaliśmy to jako wielki zryw niepodległościowy. Szkoda tylko wszystkich tych ludzi, którzy wychodzą na ulicę, bo oni wychodzą na ulicę w dobrej wierze. Natomiast stają się, czy stali się ofiarami globalnych przepychanek pomiędzy mocarstwami. I niestety mogę powiedzieć tak, ja tu widzę okiem jakby tutaj eksperta do spraw międzynarodowych, że ta rewolucja dziejąca się dzisiaj na Białorusi, ona nie doprowadzi do obalenia Łukaszenki czy do zmiany władz, ale niestety pochodną tego wszystkiego, co się stało, będzie wchłonięcie tego państwa przez, przez Rosję, co jest niestety śmiertelnym zagrożeniem dla nas i jest bardzo niebezpieczne, bo w polskim interesie, ale również w interesie wszystkich innych państw unijnych sąsiadujących z Białorusią powinno leżeć to, aby Białoruś była bardziej połączona czy współpracowała z nami niż ze swoim wschodnim sąsiadem. Tak się niestety nie stało.
Panie doktorze, na chwilę przejdźmy do tematów dotyczących Litwy. Wybory parlamentarne przed nami już w październiku. W kontekście tych zbliżających się wyborów po raz kolejny są realizowane różnego rodzaju niecne plany. Myślę o tych skondensowanych atakach wymierzonych przeciwko Polakom mieszkającym na Litwie. Ta atmosfera no, przedwyborcza staje się także na Litwie coraz bardziej gorącą.
Tak, atmosfera jest coraz bardziej gorąca. dziesiątego, jedenastego października będziemy mieli wybory parlamentarne na Litwie. Polska Wspólnota, Akcja Wyborcza Polaków na Litwie, Związek Chrześcijańskich Rodzin, jak zwykle w sposób taki bardzo dobrze zorganizowany i silny wystąpi w tych wyborach, wystawiając swoich kandydatów wszędzie, gdzie jest to możliwe. Ja tylko wspomnę, że obecnie właśnie Polska Partia A W P L Z H R współrządzi Litwą, mając dwóch ministrów w bardzo dwóch ważnych ministerstwach, ma swój klub w Sejmasie ośmioosobowy i jestem przekonany, że po tych wyborach również odniesie sukces i będzie mieć taki wpływ jak obecnie, a może i lepiej na litewską scenę polityczną. Ale to jest właśnie te sukcesy polskiej partii i dobre prowadzenie polskiego ugrupowania przez jej lidera, europosła Waldemara Tomaszewskiego, jest solą w oku, zwłaszcza nacjonalistów i liberałów litewskich. I tak jak przy każdych wyborach, tym razem również, tylko w bardziej podstępny sposób, A W P L Z H R, ale przede wszystkim Polacy na Wileńszczyźnie zostali zaatakowani przez Andriusa Tapinasa. To jest taki ultraliberalny dziennikarz, który w sprawach polskich, polskiej mniejszości mówi językiem Vytautasa Landsbergisa, tego samego Landsbergisa, lidera konserwatystów od, od dziesięcioleci, który kiedyś w dwa tysiące szóstym siódmym roku wzywał do, cytuję, historycznego zwycięstwa nad Polakami. To jest ta ciąg dalszy tej antypolskiej polityki na Litwie prowadzonej przez konserwatystów i liberałów e, litewskich, tyle że tym razem Ten pan Tapinas mówi, że nie robi tego przeciwko Polakom, a przeciwko polskiej partii, aby ta nie znalazła się w Sejmie. Ale co to oznacza? A W P L Z H R jest jedyną organizacją w stu procentach reprezentującą interesy Polaków z Wileńszczyzny i to reprezentującą interesy bardzo skutecznie, bo i na forum międzynarodowym w Europarlamencie, i na forum Rady Europy, gdzie ma swoich przedstawicieli, ale także w Sejmasie i w rządzie obecnie Republiki Litewskiej. I też trzeba dodać, że dzięki właśnie A W P L Z H R doszło do ocieplenia relacji. Dzięki udziałowi ich w rządzie doszło do ocieplenia relacji z Polską. No i oczywiście to jest tym zarzewiem ataku właśnie na, na, na polską partię, a w konsekwencji ataku na polską wspólnotę na Litwie. Jestem przekonany i mam nadzieję, że te ataki, tak jak zawsze, spełzną na niczym i że Polacy odniosą swój kolejny wyborczy sukces.
Dziękuję ślicznie za rozmowę, dziękuję za komentarz. Serdecznie pozdrawiam, panie doktorze. Bóg zapłać.
Dziękuję, z Panem Bogiem, pozdrawiam.
Z Panem Bogiem rozmawialiśmy z panem doktorem Bogusławem Rogalskim, ekspertem do spraw międzynarodowych, prezesem Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin, eurodeputowanym szóstej kadencji.